Witam na kanale Napęd na cztery. Dzisiaj prezentujemy nowego Seata Tarraco. Samochód posiada dwulitrowy silnik benzynowy turbodoładowany o mocy stu dziewięćdziesięciu koni ze skrzynią automatyczną siedmiostopniową. Napęd na cztery koła. Seat Tarraco jest to największy S U V w rodzinie Seata. Jest to bliźniaczy brat Tiguana Old Spice i Skody Kodiaq. Przód samochodu klasyczny, prosty, typowy dla Seata. Z przodu znajduje się kamera, czujnik wykrywania pieszych, jak również czujniki parkowania. Halogeny, które mają funkcję doświetlania zakrętów, światła w pełni LEDowe. Proste linie samochodu, jak widzimy, ale mimo to nadają mu bardzo drapieżny charakter. Prezentowany model Seata Tarraco jest to wersja F R, w której mamy siwe lusterka, czarne relingi, panoramiczny dach. Tutaj również taka jak w lusterkach siwa wstawka, taka listwa. Bardzo ciekawie nam się to komponuje. Nasz model znajduje się na felgach osiemnastocalowych, opony zimowe dwieście trzydzieści pięć milimetrów. Również możemy samochód zamówić na felgach dwudziestocalowych. Jest to koszt około trzech tysięcy złotych. Ciekawym rozwiązaniem, rzadko spotykanym, jest zabezpieczenie kół przed kradzieżą. Czymś, co przykuwa naszą uwagę, są zintegrowane światła LEDowe, kierunkowskazy dynamiczne. Napis Tarraco jest w innym foncie niż w samochodach produkowanych wcześniej. W zderzaku mamy odblaski, czujniki cofania i takie atrapy wydechów. Jednak całkiem się to fajnie komponuje. Duży spoiler nadaje charakter sportowy temu samochodowi. Samochód posiada elektryczną klapę bagażnika. Po otwarciu bagażnika kierunkowskazy migają statycznie. Za dopłatą czterystu dwudziestu złotych mamy do dyspozycji gniazdko dwieście trzydzieści woltów. Oświetlenie LEDowe komory bagażnika i również wejście na zapalniczkę. W bagażniku znajduje nam się zapasowe koło dojazdowe, które jest za dopłatą czterystu trzydziestu złotych. W innym przypadku jest zestaw naprawczy.
Długość Seata Tarraco jest to cztery metry siedemdziesiąt trzy i pół centymetra. Szerokość bez lusterek metr osiemdziesiąt cztery. Wysokość metr sześćdziesiąt siedem i pół centymetra. Pod maską Seata Tarraco pracuje dwulitrowy silnik, jak już wcześniej wspominaliśmy, turbo doładowany, benzynowy o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Tak właśnie wygląda w zbliżeniu cała komora silnika. Nie ukrywam, że przydałyby się siłowniczki do podnoszenia klapy. Jak widzimy, jest tutaj wyciszenie, maty wyciszające, aby w, ze-, w, w środku samochodu i na zewnątrz nie było słychać pracy silnika. Cena prezentowanego modelu z dodatkami jest to kwota około stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. A teraz zapraszamy na fotel kierowcy. Na początku, jak widzimy na progach, mamy srebrne wstawki z logo F R. Siedzenie kierowcy w pełni elektryczne. Przód, tył, góra, dół, ustawienia oparcia, ustawienia odcinka lędźwiowego, trzy profile pamięci foteli. Fotele kubełkowe dla kierowcy, jak również pasażera. Na drzwiach mamy przyciski podnoszenia szyb, przód, tył, regulację lusterek. Ciekawym rozwiązaniem na drzwiach również jest elektryczne otwieranie klapy bagażnika. Kierowca ma przed sobą kierownicę wielofunkcyjną z licznymi tutaj wyżłobieniami. Jak wszędzie znajduje się logo F R. W kierownicy mamy również łopatki zmiany biegów, gałki kierunkowskazów, wycieraczek. Z lewej strony przyciski włączania świateł. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Kierowca ma przed sobą wyświetlacz cyfrowy T F T o wielkości dziesięć dwadzieścia pięć cala, na którym widzimy zegary od prędkości, obrotów silnika, y, godzin, a jak również inne funkcje potrzebne nam w czasie jazdy. Z prawej strony, y, pokazuje nam zbiornik paliwa, z lewej strony temperaturę płynu chłodniczego. Na środku znajduje się dotykowy wyświetlacz dziewięć i dwie dziesiąte cala, wyposażony w Android Auto.
Deska rozdzielcza fajnie wykończona, z taką ciekawą wstawką. Schowek podświetlany, klimatyzowany. Pod wyświetlaczem mamy tutaj nawiewy, przycisk świateł awaryjnych. Fajnym rozwiązaniem jest tutaj właśnie ustawianie nawiewu. Fajnie się tutaj się podświetla. Jak również tutaj nam ustawiamy dotykowo, nie mamy żadnych przycisków. Podgrzewanie foteli, tutaj pasażera, trzystopniowy zakres. Poniżej dotykowego panelu mamy indukcyjne ładowanie telefonu, zasilanie dwanaście woltów, porty U S B typu C. Jak już wcześniej wspominałem, skrzyń automatyczna siedmiostopniowa. Tutaj koło skrzyni mamy właśnie ustawienie różnych trybów jazdy. Koło dźwigni zmiany biegów mamy tutaj przycisk hamulca elektromechanicznego, przycisk Auto Hold, z prawej strony wyłączanie systemu Start-Stop, przycisk asystent parkowania i przycisk, którym włączamy kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Kierowca ma do dyspozycji dwa schowki, jeden w podłokietniku, otwierany, tutaj podłokietnik rozsuwany, a drugi rozsuwany tutaj troszkę niżej. Ciekawym rozwiązaniem są takie otwierające się uchwyty na kubki. Pasażer ma taką siatkę do dyspozycji na jakieś najpotrzebniejsze rzeczy, jak również w drzwiach duże kieszenie na napoje. Rozwiązanie, jakie zastosował Seat, jest bezramkowe, lusterko fotochromatyczne. W prezentowanym modelu mamy światełka L E D, dach panoramiczny i do zasuwania rolety mamy właśnie osobne przyciski.
W górnym panelu, nie da, obok zasuwania rolety, mamy przyciski alarmowe. Jak zauważyliśmy, w prezentowanym modelu mamy ciemną podsufitkę, która ciekawie wygląda, również ciemne tutaj słupki łączące się z pulpitem. Jak już wcześniej wspominałem, jest to siedmioosobowy samochód. Więc teraz zapraszamy do ostatniego rzędu siedzeń. Zobaczymy, ile tam jest miejsca. No muszę przyznać, że dwie osoby to tak raczej bardziej dzieci, bo z dorosłych nie jest za wygodnie, ale jakoś można się tutaj zmieścić. Troszeczkę już w ostatnim rzędzie siedzeń dotykamy dachu. Pasażerowie siedzący w ostatnim rzędzie siedzeń mają tutaj właśnie takie schowki na napoje. Ale siedząc z tyłu bardzo komfortowo, LEDowe podświetlenia u góry. Wygodnie, mamy miejsce przed nogami, chociaż możemy jeszcze odsunąć sobie. Tutaj również wyrównać, to jest maksymalnie. Pasażerowie z tyłu mają do dyspozycji klimatyzację, jak również podgrzewanie tylnej kanapy. U S B, zapalniczka. Po przesunięciu tylnej kanapy składamy trzeci rząd siedzeń. I teraz składamy tutaj przyciskami trzeci rząd siedzeń do płaskiej podłogi. Roletę montujemy. Trzeci rząd siedzeń jest to dopłata rzędu trzy i pół tysiąca złotych. Jak mówiliśmy, moc tego samochodu sto dziewięćdziesiąt koni. Jest to bardzo dynamiczny samochód. Nawet na mokrej drodze, czy nawet na śniegu. Bardzo dobrze się rusz-, bardzo dobrze rusza i bardzo dobrze się trzyma drogi. Katalogowe przyspieszenie jest to około ośmiu sekund. Ale jak sprawdzaliśmy, nawet na mokrej nawierzchni, poniżej siu-, siedmiu sekund można to zrobić. Przyspieszenie oczywiście od zera do stu kilometrów.
To przyspieszenie właśnie sprawdzaliśmy w trybie sport. W lusterkach mamy czujnik martwego pola. Świeci nam się na pomarańczowo. Kierowca przed sobą widzi fajnie wbudowaną nawigację na wyświetlaczu między zegarami. Spalenie tego samochodu przy takiej mieszanej jeździe, ale takiej dosyć agresywnej, jest to od ośmiu do dziewięciu litrów na sto kilometrów. Tarraco ma dosyć twarde zawieszenie. Nie przechyla nam się samochód na zakrętach. Jak mówiłem, dobrze trzyma się drogi, jest jakby przyklejony, więc z większą prędkością można spokojnie pokonywać zakręty. Samochód posiada wiele systemów bezpieczeństwa. Jednym z nich jest na przykład system utrzymania samochodu w danym pasie ruchu, jak również ochrona pasażerów w czasie dachowania. Samochód też posiada aktywny tempomat. System jazdy w korku, co na pewno w wielu miastach nam się bardzo przyda. Dziękujemy salonowi Seat Euromotor Kraków, ulica Jasnogórska za użyczenie nam samochodu i do zobaczenia. Cześć!